Gramy przestrzenny i motoryczny rock. Zespół Instynkt powstał ze zderzenia czterech osobowości, z czterech fascynacji muzycznych, z czterech indywidualności. Instynkt płonie. Kto to wymyślił? Weronika pewnie, tak? Dobrze. Ale o his...
Tego chyba nie ja, ale akurat to nie ja.
Nie? Tak, akurat nie ty. No, ciekawe rzeczy można o was znaleźć w internecie, na przykład to, że szukamy wokalistki lub wokalisty.
Wcześniejsze to ja. Co?
<laughs> Na takie ogłoszenie...
Czy ja o czymś nie wiem?
A jest perkusisty?
Przepraszam bardzo.
Jak gitarzysty jeszcze i klawiszowca, to już nikogo nie ma potem.
Ale... Ale, ale wiesz, nie przejmuj się, to jest ogłoszenie sprzed paru lat.
Tak myślałam, tak
Ale to ma tak być.
Sprzed paru lat.
myślałam.
Gdybyście się pokłócili, to dla bezpieczeństwa.
W, inter... w internecie, w internecie wszystko zostaje właśnie. No dobrze, teraz trochę o historii zespołu. Tak, Poznań, zespół Instynkt szuka wokalistki, wokalisty. I to było dawno temu. Dawno temu było.
O.
Dawno temu.
No dobrze, to historia zespołu to myślę, że więcej niż cztery lata, bo cztery, od czterech lat jesteście w tym składzie.
No, można powiedzieć, że nie do końca, bo no, chciałem śmiesznie zacząć opowiadać, no nie będę opowiadał śmiesznie. <clears throat> No niestety, jakby idea...
Ten budynek jeszcze pamięta Armię Czerwoną. <laughs> Możesz się cofnąć.
No właśnie, jak już wojska wyszły <laughs> z nad wzórem, ale generalnie no, idea zespołu powstała w połowie roku dwa tysiące piątego. Ja tu zakładałem, można powiedzieć, ten zespół z, z perkusistą poprzednim, to był Hubert.
Mhm.
Pozdrawiamy go.
Pozdrawiamy.
Natomiast no de facto zespół już tak sformalizował się, można powiedzieć, i tak zaczął funkcjonować od momentu, kiedy doszedł <clears throat> Dzikus, który jest po mojej lewicy tutaj.
Dzień dobry.
<laughs> Uśmiechnij się.
Drugie dzień dobry, tak.
Pozdrawiam wszystkich.
A Krzysztof doszedł w dwa tysiące szóstym roku w lutym. No, to niesamowity człowiek, także może coś powiesz. Nie, nie.
Dzień dobry, mam na imię Krzysiu.
Kilka słów. Wiemy, że grasz na basie i na klawiszach.
O, no, na
Na klawiszach
Fascynacje mu...
Na saksofonie też jeszcze.
laptopie. Na laptopie. To jest człowiek orkiestra.
I jeszcze fascynacje muzyczne. No tak,
Fascynacje muzyczne?
A to może...
zazwyczaj w takich momentach, no.
No słuchajcie, mało Prodigy.
Tak.
Co?
Nie krzycz, proszę. Nie krzycz, bo później tam słuchacze nie wiedzą, co zrobić.
O, przepraszam.
Czy ściszej, czy głośniej.
Membrany wyrzucam.
Ten.
Yy, na pewno jest to jakieś yy, trip-hopowe różne rzeczy, Massive Attack, tego typu, Prodigy.
No szereg tych...
Yy, są fascynacje jakimiś cięższymi rzeczami w stylu Tool.
Korn też na pewno, ale też generalnie tutaj sięgamy po szereg jakby, jakby gatunków muzycznych. Generalnie po prostu ten zespół powstał po to, żeby stworzyć swój gatunek, można <laughs> powiedzieć. To oczywiście nie jest jakaś taka bufonada, tylko po prostu, żeby robić swoje, nie?
Mhm. Mhm.
Nie było ideą tutaj, żebyśmy grali, nie wiem, pod taki czy inny zespół, czy pod takiego wykonawcę. Szereg rzeczy jest teraz ciekawych. Nie wiem, no ja mogę tylko personalnie sam powiedzieć osobiście, na przykład Gotye, świetny zespół, zespół, <laughs> wiadomo.
No, prawie zespół.
No prawie, dokładnie. Natomiast generalnie myślę, że szereg rzeczy nas inspiruje, także trudno teraz odpowiedzieć tak jednoznacznie, nie? To jest wywiad rzeka, bez tego by był.
No i teraz y, o teksty należy zapytać wokalistkę.
Tutaj bardziej basistę Krzysia.
Krzysiu, ty piszesz te teksty.
Tak, w tej płycie większość ja robiłem.
Ale ty... Mhm. A Weronika próbuje ingerować? Nie. Nie.
Znaczy ja coś tam czasami poprawiam, teraz z nowym materiałem tak czasami też ja piszę jakieś teksty, tak więc raz ja, raz Krzysiu, ale tu akurat na tej demówce właśnie są Krzysia teksty.
Mhm. Ta demówka, która niedługo będzie dostępna. O tym też musimy powiedzieć dla wszystkich słuchaczy.
Mhm.
W jaki sposób będzie ją można zdobyć?
W zasadzie już jest, ponieważ no, przy okazji zapraszamy na naszego MySpace'a i stronę internetową instynkt band kropka p l. Tam są dostępne wszystkie numery, znaczy prawie wszystkie. No i myślę, że gdzieś tam będziemy kolportować to na koncertach. Za darmo pewnie rozdając tą demówkę.
Najbliższy koncert? To jest koncertowy zamęt. To pytanie, to pytanie musiało paść.
Musimy o tym pomówić. No właśnie, myślę, że wrzesień.
Wrzesień, koniec września, myślę, że to tak zaczniemy mm, bardziej prezentować to na żywo, taki jest plan. Myślę, że to nie będzie jeden, myślę, że więcej koncertów, zobaczymy. Taki jest plan, na pewno zaczniemy grać z końcem września, taki jest plan.
To trzymam kciuki, słuchajcie.
No, dziękujemy.
I, i na pewno, na pewno w koncertowym zamęcie, w tych wrześniowych odsłonach, wtedy to już będzie po wakacjach, czyli wrócimy na poniedziałek na godzinę dziewiętnastą. Wtedy będziemy informowali o waszych koncertach poznańskich. Czy, no dobrze, każdy z was jeszcze coś może powiedzieć, może kogoś pozdrowić, proszę bardzo. Pierwszy raz w radiu są, naprawdę, pierwszy raz.
Ojej.
To, to, to jest ważny moment w ich życiu, więc dlatego proszę bardzo, zacznijmy od Weroniki, jeśli chcesz kogoś pozdrowić.
No ja pozdrawiam serdecznie całą moją rodzinę, całuski, całuski dla siostry i Gosię jeszcze, moją koleżankę, bardzo też chciałam pozdrowić, też całuski.
Mhm.
No i jeszcze Coolheada, bo też na naszej demówce zrobił jeden remix, też go serdecznie pozdrawiam.
Mhm. Żeby nie było, że perkusiści najmniej mówią.
E, no to tym razem, tym razem się to sprawdzi.
Bam, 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 bam.
Ja pozdrowię, no nie wiem, no wszystkich słuchaczy, nie będę tutaj nikogo e, wyróżniał.
Mhm.
O, ho, ho, to teraz ja wyszłam na tą, co taka jest.
Nie. Nie, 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 to wiesz, to było to...
To, to my może razem powinniśmy, żeby nasze dzieci były teraz grzeczne.
Tak, grzeczne, żeby słuchały.
Tak, pozdrawiamy nasze dzieci, żony, no to my tacy jesteśmy już teraz. Bądźcie grzeczni.
Dokładnie.
I słuchajcie, tatusiu.
Jest. Tatusiu, słuchajcie, jak grają na przykład zespół Instynkt z płyty Terapia polecamy po raz pierwszy, mam nadzieję nie ostatni, w koncertowym zamęcie w Merkurym.
Czuję dotyk twych gumowych ust, twych gumowych ust. Powtarzam w kółko nagrane słowa, słowa. W zwolnionym tempie przewijam twój ruch, ruch. Jesteś tak słodka, plastikowa. Choć już mi bez trudu przełknę wszystko, słodki ryj wpada w uszy bardzo szybko. Tak łatwo jest cię słuchać, tak łatwo zapomnieć o własnym życiu i wspomnieniach własnych wspomnień. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media trans. Czuję dotyk twych gumowych ust. Powtarzam w kółko nagrane słowa, słowa. W zwolnionym tempie przewijam twój ruch. Jesteś tak słodka, plastikowa. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię.
Media Trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media Trans. Dopada cię, dopada cię, dopada cię, dopada cię. Media Trans.
Instynkt. Poznański zespół w tym składzie, jakim byli obecni tutaj w studiu, działający, działający od kiedy? Hmm, od czterech lat. Z płyty Terapia w studiu Agata Chudzik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na jakim koncercie ty byłaś? Na jakim koncercie ty byłaś? Na jakim koncercie ty byłaś? Na